Dzień dobry, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten chłodny poranek. Kochani, ostatnio bardzo często spotykam się z skryptami runicznymi w internecie jako remedium na wszystko. Zostaniesz milionerem, schudniesz, pozbędziesz się lęków i tak dalej, i tak dalej. Stworzyłam kanał Pogaduchy Runiczne, żeby uświadamiać Was właśnie, jak y, można pracować z runami, czym są runy, skąd pochodzą i dlaczego to jest takie ważne. Nie bez powodu się mówi o tej energii, bo każda energia runy ma y, tak jakby odpowiednik też swój. Y, każda runa o czymś opowiada. Runa Tiwaz jest runą bogatyra. Mówi o sprawiedliwości i cały trzeci et mówi o drodze sprawiedliwości, o sile bycia w takim mm, dobrobycie również, ale i sprawiedliwej drodze życiowej. Pierwszy et mówi o zmaganiach rolnika z wszelkimi żywiołami, aby ten majątek był na przykład stały, żeby była radość. Tak, mówimy tutaj o, również o składania ofiarów, ofiary bogom, czyli runa Gebo i przyjmowania tego wszystkiego, co nas do życia przychodzi, cieszenia się z tych drobnych rzeczy. Nie bez powodu ja mówię o tym i tłumaczę, jak to wygląda. Nie bez powodu uczymy się również poematów runicznych, czytamy Oddę poetycką, poznajemy historię, bo to jest historia ludów indoeuropejskich oraz Skandynawii. I tutaj to jest ważne. I ja wiecie, jak ja widzę takie skrypty yy, i traktowane runy w ten sposób, ja się po prostu odpalam <laughs> momentalnie. Jestem pasjonatką run. Interesuję się historią run, ich energetyką, pracuję z ich energetyką. I nie bez powodu stworzyłam kanał Pogaduchy Runiczne, żeby Was właśnie tutaj uświadamiać. Serdecznie Was, kochani, zapraszam na live'a dzisiaj, a dziś omówię właśnie yy, kilka skryptów, które bardzo często spotykam w internecie, na filmikach. Pamiętajcie, że to są tylko clickbaity i nic więcej. Jak skrypt jakiś, który jest aktywowany przez jakąś osobę dla drugiej, masę osób, tysiące, gdzie osoba nawet nie tłumaczy zapytana, że ktoś zwraca uwagę, że coś tam jest nie tak napisane i tak dalej, to osoba mówi: dziecko, przeczytaj sobie, co to jest bidruna, przeczytaj sobie, co to jest ten. Ja Wam zawsze mówię i tłumaczę, zwracajcie na takie rzeczy uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam miłego, cudownego dnia.